Życzę wam udanej rozgrywki.
Czekaj! Nie ma mowy, Bajlin! Ty musisz zagrać! To dzięki tobie jesteśmy na tych rozgrywkach!
A, dobrze.
Zaraz, skoro bajka jednak gra, to kto siedzi na ławce? Świetnie!
Cześć, Brawurka!
Zaczynamy, kochani!
I już piłka w grze.
Podaj do mnie, podaj!
Uuu, i co teraz zrobi Bajka?
O, genialna akcja bajki!
Hej! Mm. Tak jest!
Bajka zdobywa kolejny punkt.
Tak!
Ale strach liderki odrabiają straty!
O!
Świetna odpowiedź Bajki.
Juhu.
Strach liderek nic nie zatrzyma!
Teraz czas na przerwę.
Wygląda na to, że mamy remis i kolejny punkt przeważy o wielkim zwycięstwie.
Rety, co za dno! Nigdy nie będę mogła zagrać.
Brawurko, musisz mi pomóc.
O, zawsze chodzi tylko o ciebie, Bójko! Nie widzisz, że omija mnie najważniejszy mecz w życiu?
Czołgenstein za silny. Musiałam walczyć sam na sam.
Jejku, Bójko, jakbyś mnie w ogóle nie słuchała!
Hej, siostry! Prawda, że się wspaniale bawimy?
Ty na pewno się bawisz.
Ja myślałam, że lubisz ze mną grać.
O jasne! A widziałaś, ile dziś z tobą grałam? Jestem taka wykończona.
Ja jestem wykończona.
A ja myślałam, że...
Już nieważne. Leć! Wracaj do gry! Zostań bohaterką.
A teraz wracamy do walki. I znowu piłka w grze. Wygląda na to, że strach liderki mają...
Nie, zaraz! Meilin ma piłkę!
Bajlin, jest twoja!
Bajka ma piłkę.
Nikt nie stoi jej na drodze.
Hmm? A, moja ręka!
O nie! Wygląda na to, że Bajka ma kontuzję.
To znaczy, że ją boli.
Bajlin, powiedz, że dasz radę!
Ja mam coś z ręką. Będziesz musiała wpuścić brawurkę na moje miejsce.
Młoda, masz tak wielkie serce jak spokojna ryba na fasoli. Hej, Brawlin, wchodzisz!
Ha? Ale super! Strach liderki za chwilę pożałują.
Słyszymy gwizdek? Strach liderki wzmocniły obronę.
Brawurka celuje do bramki!
O, wygląda na to, że strach liderki są cyborgami, Bob.
Zostałyśmy zaprogramowane tak, żeby wygrywać za wszelką cenę.
Bajko, a twoja ręka? Udawałaś?
Tak, bo wyścigówki by na pewno nie wygrały, gdyby Brawlin cały czas siedziała na ławce.
O, no nie! Jesteś najlepszą siostrą na świecie!
A co ze mną?
<laughs> Jesteśmy super!
Jakie to słodkie, aż od patrzenia dostałam próchnicy. Ale teraz mamy do wygrania mecz!
Do dzieła, siostro!
Sprawy wyglądają gorzej niż niedźwiedź z kuszą.
Hej, wpadłam na świetny pomysł. Razem mamy super cela.
Misia na bombę!
Wyścigówki wygrywają!
Bajko, to było niesamowite! Bójko, przestań się lenić i stawaj do walki!
E, zaraz do was dołączę.